Witamy Was wszystkich serdecznie. Z tej strony SuperMafiaUrsus. Zobaczcie, Bodzio przy nowym nabytku Michała. Tu już zaczyna spawać. Jedno coś ma pospawane. Zaraz zobaczycie. O, zobaczcie. Do nadstawek tu już. Fajnie, nie? O. I wtedy pójdą deski do tego i będą nadstawki. Idę do Bodzia. Bodzio mnie nie widzi, bo spawa. Hej, Bodzio! Hej, Bodzio!
Hello.
No, bo ja nie chcę tak, wiesz, podchodzić.
No, a akurat mnie ten drut skończył.
O! To na czas przyszłam.
O!
Pokazałam już widzom, jak żeś jedną tą tutaj, tą, ten...
No bo tu będą drewniane te.
Aha, nadstawki, nie?
Tak jak mamy w małych, tak samo będzie tu i jak trzeba raz, dwa idzie wyciągnąć i, i, i tak, nie?
Tutaj pokażę, jak to tutaj z tej strony wygląda. Właśnie to tutaj.
Muszę wszelkie, o.
No, obie.
Chyba będzie trzymać, co?
Chyba jo. Zobaczcie, jak tutaj ma Bodzio zrobione. O. Zobaczcie, jak z Bodzia leci. Taki upał. No tak jak wszędzie, nie?
No trzeci dzień na dworze, nie w garażu tu zostawiłem na razie silnik i ten i
No. I robi tutaj.
wczoraj robiłem, tu zaczynałem i tu mieli takie przedłużenie sobie rolnicy zrobione. Gdzieś tu to było, tu wycięte i takie szyny wkładał, żeby więcej balotów wmieściło się.
No tak, tak. No, to widzieli... Yy...
A, widzieli te otwory.
Tak, tak. Już na filmiku.
No, tu za, zalane olejem, bo to nie jest zgnite, nie. Ja zawsze tak zalewam w tych przyczepach wszystkich.
Przesuń się troszkę, co stanę i pokażę.
Zawiasy się smaruje, to, to nie będzie malowane do żniw, bo nie da rady, nie?
No nie da rady.
No. Opony nówki, wszystkie pięć.
No to już mówiłeś, Bodzio.
No, ale...
Tylko teraz mówimy, co robisz teraz, nie?
No i, i tu było trzaśnięte, o. Ale to może już dawno, bo to ledwo widać było, nie?
Aha. A, zobacz.
No i tam mam dane od spodu jeszcze.
No.
Węzłówkę i... Znaczy się płaskownik taki. Na tej, tam już nie pęknie, nie? Ale to cysterna jakaś ciężka jeździła, bo pięć atmosfer, ja już to mówiłem chyba jak Michał przyjechał. Pięć barów trzeba nakańtować. Opony zupełnie nowe, tam też jeszcze cycki manie, no to już było mówione.
No i tu już, tu już jest, no.
dwanaście płócien, o, Michał odczytał.
Tu już jest ta opona.
To koło.
To, to koło za, tak, założone na tym tutaj.
Bo to było na pace, nie? Światła wszystko ma, hamulce ma i...
No. No to,
Jeszcze sprężynę trzeba z przodu założyć i tyle.
Mm.
Tą, żeby zaczep był w powietrzu, nie?
Tak, tak, żeby zaczep był w powietrzu.
No bo tu, tu nieraz stoją na dworzu, nie? Wszystko się na zimę nie zmieści, a wszystkiego się od razu nie pobuduje na tych naszych piachach, nie?
Mhm.
Wiadomo. To to kupi ktoś zboże, to nie zapłaci, to tamto, to nieurodzaj i jak jest rok nieurodzaju, to się ciągnie dziesięć lat, nie? U nas tu przynajmniej. Także tyle, co, co tu jest i to Michał sam oglądał, byliśmy wszędzie, w różnych, tam w Warmińsko-Mazurskim jest dużo przyczep. No ale tak zbytnio nie ten. Tam ma jeszcze dzwonić do jednego gościa, bo chciał mu poszukać, nie? Akurat miał takie, co nam nie pasują, za małe, nie?
Mhm.
Pozdrawiamy Mariusza pana, jak ogląda, albo będzie oglądał. Nie? Też rolnik, tak się męczy też na tej roli. Jak każdy, nie?
No jo, i tutaj zobacz, co tutaj teraz masz, to już wszystko.
No to, to mam tutaj...
Ja, z czego to robisz? To jest...
To jest kątownik i teraz po to, ja tu pokażę tu, weź tu kamerę.
E, to gdzie... Czekaj, zaraz.
To jest piątka z zewnątrz, pięćdziesiąt, nie? Bo w tamtym mamy czterdzieści, jak ja robiłem to z czterdziestek, ale grubsze, nie? Tu jest piątka i, i tu jest pięćdziesiątka kątownik i tak przychodzi.
No.
O. I te burty będą na stałe przykręcone, się je wyciąga, tak jak w tamtych mamy, a tylnią i przednią przykręcamy. Cztery, cztery śruby na, na burtę. To
Materiał masz z, ze złomu.
ze złomu. No.
Ten akurat, nie?
No. Tam mam, Michał kupił ten kątownik, dwudziestka, zimnogięty. On będzie tu dany, nie? Żeby nie ciekło, nie, nie, nie pianki, cuda. No bo, no, no.
Tutaj, do, do tej burty, tak? Będzie przyspawany.
Bo nieraz są, Michał mówi, może będzie cieknąć, nie? O, tam jest widać więcej, nie?
No widać, widać.
Ale to jest w miarę prosto, tylko może krzywo zawiasy przy...
Nie, ma, nie machaj mi w, w kamerkę.
Krzywo zawiasy może, wiesz, za wysoko ktoś podniósł, bo to jest robione, ktoś to robił, nie?
No. Do zboża musi być jednak...
No i się przyspawa kątownik i tyle, i już będzie.
Tam widać z przodu też tam.
Do, prze do przedniej nie będzie spawany, nie?
Znaczy...
Nie, bo będzie gnić, nie?
Nie, ale widać.
Tyle ta tam to wytrzyma, bo ona jest cała zaszła, a te są do połowy, nie? A jak rzepak może będzie kiedyś siał, na razie nie ma gleby, to, to, to się uszczelni, nie?
Mhm.
No jest ogólnie, ogólnie jest, no mówię, to tu pomalowałem, bo to spawałem te dziadostwa tam, nie?
No tak.
No, zawiasy posmarowane, te zamknięcia, nie? Żeby to lżej szło, nie? No tu jeden, jedna tulejka była urwana i tej śruby nie było w ogóle i pewnie gdzieś wyleciała. No problem miałem z tak to znaleźć, nie? Bo to wczoraj już późno. No wczoraj robiłem cały dzień. Dziś robię nie cały dzień, gdzieś nie wiem, od jedenastej czy od której.
Mhm.
A przedwczoraj uszczelniałem w H L C tłoki, nie? Nie było.
No, chciałam powiedzieć, ale, ale mnie nie było od początku w domu, tak więc...
Nie były od fabrycznej, nie? No i dzwoniłem do, bo kiedyś widziałem tam na...
Jeszcze widzowie przyjechali, jak już kończyłeś, nie?
O, no, no to jak kończyłem tamto.
No.
Akurat miałem koniec.
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy Michała i, i Kacpra.
i Kacpra.
No, bo mówię, że nie zapomnimy, bo, bo mamy takie imiona tutaj.
No. I pozdrawiamy ich. Akurat kończyłeś, a, a mnie też w domu nie było, tak więc no nie nagrałam, jak zmieniałeś tam, robiłeś te tłoki, nie?
No. Nie. I dzwoniłem do faceta, bo kiedyś dawno, teraz nie mam czasu oglądać. W zachodniej Polsce tam mieli jedni do wymiany i przyszedł ich sąsiad, mówi, zawieźcie do regeneracji, nie? Siłowniki. No i ja patrzę, a on, on podstawą cieknie, nie? Dzwoniłem w Kujawsko-Pomorskie, trzy stówy od jednego, nie? Przywozisz stary i zabierasz. A tam tylko były o-ringi na dole, w, w podstawie siłownika, bo to dół się wyciąga, nie? W większości siłowników, bo D trzydzieści pięć jest na odwrót, ale te nowe już też dołem się wyciąga, nie mają zakrętki. No i rozebrałem to, tam gwoździe były zardzewiałe, luz to miało te gwoździe fachowe, nie? Stalowe takie. Nie mam, mam wywalone. A tu jest. O, takie coś, tego nie mogłem wyciągnąć, bo był za duży u góry wbity, nie? O, taki ma być długi, a tu był grubszy, to się, no i dłuższy, u góry samym, na, na górnej kulce był zawinięty, jeszcze przegięty, ale jakoś go wytargałem, nie?
I dłuższy.
Taki długi ma być, tylko łeb on ma, nie? No i wyciągnąłem tu do Zblewa, zadzwoniłem, czy jest, czy jest o-ring, kosztowało to cztery złote plus moja robota, dwa siłowniki. Bo góra nie cieknie.
No.
I tak jest.
No to super poszło, nie? Na, naprawa.
Tam trochę zaczął ten facet przez telefon wydziwiać, ja mówię, nie, no to się tłoki robię, nie? Bo Michał mówi, może, może to, może części nie będzie. Ale, ale się okazało, że tylko dół, nie?
No. A tak to byście musieli płacić, wiesz.
Bo o, te gwoździe były tyle wyszłe, dolne, także to miało luz. Ono musi naokoło przejść, nie? Tam jest tak wyfrazowane w tej podstawie i w obudowie, w tym cylindrze, nie?
Mhm.
On musi być taka długość, że dookoła zajdzie.
Taki, ta, tam jest taki kanalik jakby. Coś w tym stylu.
No, no, wyżłobienie w jednym i w drugim, także jak to jest wpasowane, to jest przekrój okrąg, kółko, nie?
Mhm. Mhm.
I cały musi być wbity do samego odpowiedniej długości, nie? Bo są różnej średnicy one, nie? No i cztery złote kosztowało. No roboty trochę było.
No.
W skrętach myślałem, że tam, bo tam jest słabe dojście, nie? A tam właśnie z tyłu, gdzie jest dojście, to był ten długi gwóźdź, nie?
Aha.
No bo góra to widziałaś, raz, dwa, dwie śruby na siłowniku i, i jedziesz z całym, nie?
To już na koniec to już nie nagrywałam.
No. I, i, i teraz robię to, tu raz, dwa i...
A od początku mnie nie było. To więc...
Michał mówił, że nie, nie metalowych, ja też mówię, to ci ja tamtymi ile jeszcze na tej pierwszej przyczepie co było, ojej, dwadzieścia lat przeszło.
Chyba jo, nie?
No bo to na młyn, jak dalej do młyna to zrobiłem zaraz, bo tu do Zblewa to trzy kilometry to można było tam sobie trzy, co ja mówię, dwa niecałe, dwa może, bo do szkoły jest tysiąc osiemset, to tam dwa, ale już nie ma tego młynu i,
No.
I tak już mam dwa prawie, bo jeszcze będzie tu. Tu będzie zaspawane całe, tak jak tam jest, nie? Nie będzie znaku. Tylko że jak jedną tu przyspawałem, to, to jeszcze tu, nie? Żeby to się trzymało kupy, nie? To jest prosto, no, ale ciężko jest na złomie z, z takim towarem. Ludzie się zmądrzyli.
No, no, znaleźć, nie?
No tam tego kupiliśmy ile?
Znaleźć.
Trzy laski po sześć metrów? I ten będzie, ten będzie na burtach. O, tu pokażemy. Może komuś się to przyda.
Mhm.
Albo idę tam, o. To już mam docięte te długości, to nie będzie spawało. I tak będzie, o. Widzicie? Nie trzeba żadnych pianków, żadnych do okien, do drzwiów, do niczego, nie?
No. Mhm.
Jak, jak są y, nowe przyczepy, znaczy się te robione, nie? To też nieraz to mają. Te, te z H L-ki przerabiane. Jak jest dobry fachowiec, to on zrobi, że nic, nawet woda nie wyleci, nie?
No i super. I będzie, no, podoba mi się.
No. No a, a tak się otworzy, nie?
Tak.
I tu w, te, w ten, najważniejsze, żeby zalewać, nie? Ja to robię co rok, jak jest odparowane. Wczoraj zalałem, w nocy wdoiło, nie? Mówię akurat, kurde. No brzydko to wygląda, ale to, to się wytrze potem, nie?
No, bo... Tak.
Potem jak już będę miał gotowe, to przewrócę tu i, i tą górę. A góra będzie na dole i też tam naleję, nie?
No, no.
To u nas ta od kamieni to tak gorzej wygląda, ale tamta to jakby była zrobiona dwa lata temu, a to jest w dwa tysiące czwartym robiłem, nie? Te, te zabudowy, burty i, i, i skrzynie nowe całe.
Mhm, chyba tak.
A tu jeszcze nie było tych, tych yy,
I wtedy chyba jeszcze becz-, beczkowóz był też robiony, nie?
beczkowóz był wcześniej, dwa jeden chyba.
Aha.
Nie dwa jeden? dwa jeden, tak. Beczkowóz był. To tam jest zbiornik, który waży więcej niż dwa razy gnojowica w nim.
To dwa tysiące pierwszy, bo teraz jest dwa jeden, to by myśleli, wiesz.
No dwa tysiące pierwszy, no bo teraz jest dwa dwa jeden.
No.
No i, i to jest prosto, to no trzy sześciometrowe stuwa, nie?
Mhm.
Aha, nie, jeszcze, jeszcze chyba trzy metry trzydziestki, trzydzieści milimetrów, bo w pośrodku będzie wzmocnienie, nie? To się potem pokaże.
Aha, no tak.
Tu będzie, żeby ta burta nie uciekła, nie? To ja robię, no tak przynajmniej mam, ja nie robię masowo, no w tamtych tak mam. Kątownik idzie od deski dotąd i tam i, i, i na poprzek idzie kątownik, że on, że te dwa, że te dwa się pod skosem nie zrobią, nie?
Tak samo, no, po drugiej stronie. Trzyma.
On trzyma i nie trzeba żadnych cudów niewidów mieć.
Mhm. Mhm.
Lepiej jest niż jakaś krótka tam, krótki kawałek blaszki na przykład tyle, nie? No jak się kupi tam metr kątownika, no to, to jeszcze jeden metr, nie? I to będzie z trzydziestki i ten dolny też, nie? Tylko ten nie jest przy samej podłodze, żeby było łatwo zamnieść. No i syp będzie zrobiony jeszcze, nie?
To roboty jeszcze jest przed tobą, trochę jest.
No nie chcę, nie chcę w garażu, ale wczoraj to już dość długo mnie zeszło. To od, od tego spawania, od tego szlifowania to skóra normalnie mnie się ten...
O, to co, bo to jest cały czas gorączka, nie?
Strach, strach się było wykąpać w wannie, nie? Bo szok termiczny, bo ciepłej wody, mówię się zimnym, to jeszcze mnie trzepać zaczęło.
<laughs> No, bo to jest, bo to jest gorączka cały dzień na dworzu.
No.
Musisz od czasu do czasu się schować do garażu na chwilę.
A te, te są... No, te, te są wszystkie naraz wiercone, nie? Tak.
Aha, no, no.
No, składam to do kupy. To nie jest tak równo, nie? Bo to jest z odzysku też ze złomu, to, to widać, nie? To jest piątka, wystarczy czwórka blacha jakby była. I składam do kupy taśmą malarską, tu, tu i w środku, nie? Nabijam punkt, taki jadę wtedy.
No.
Też się może to komuś przydać, nie wiem. Wszystkie razem, nie? Także odstępy otworów są takie same.
Już nie ma, wiesz, mierzenia i...
No. Nie, no bo tamte, ale my i tak piszemy P na przedniej burcie, a T na tylniej, nie?
No.
Bo, bo boczne nie ma znaczenia, nie? Tylko jest czerwono maznięte, że boczna jest tył ta, żeby z przodem nie zamieszać. Nieraz, nie?
No, no.
Ale to, to też nie ma znaczenia, chyba że się, mówię, burta czasem przegnie jakiś parę lat tamten, nie? Trochę. I tu trochę luzu, nie? Jest dane. To jest tyle zebrane, na tym się opiera, no tam jest widać. Nie? I to jest przyspawane. Tamte to jeszcze nie było materiału, to z byle czego robiłem.
Mhm.
Nie? A tu akurat na złomnie to było, te, te Michał miał. Bo do tego balastu tam ma trochę ze złomu wzięte, ale teraz no nie masz czego wybrać, nie? No i te akurat, te, te pięćdziesiątki były i
To się tak udało.
no. Nie mogę tej rękawicy ściągnąć, bo mam tak mokre ręce, że nie włożę potem tego palucha krzywego, nie?
No.
Spawalniczych już nie mogę we, władować, nie?
No, bo no, bo masz ten, no.
O. No wszystkie mam krzywe, nie?
No tak, już nie wyprostujesz, nie?
No to tam się nie dziwujcie, że mnie łapy latają, nie chleję, nie?
I teraz, i to jest ciężko, wiesz. Ale Bodzio nie musi się tłumaczyć.
No nie.
No, nie pijesz i koniec.
A, ale je, je, jedni mają z tego radochę.
Dobra, nie tłumacz się. No niech mają. No.
Mój znajomy mówił, ty się tak nie śmiej do, do jednego takiego cwaniaka, nie? Będziesz taki stary jak ja, to o kijku srać pójdziesz. Na wózku, nie?
No.
Nie życzę nikomu, nie? Żeby nie było czasami.
A więc idę, bo będziesz spawał.
No. Nie wiem, ile wytrzymam na tym słońcu znowu, nie?
Tu. No, musisz się schować, bo tu jest, no.
No ja się chowam co chwila, nie?
No trochę się chodzi.
A woda...
A czapkę może byś sobie ubrał. Ty nie chcesz czapki znowu.
Co? Nie, no bo maskę nie włożę potem.
No i tak. No i tak to jest z tobą.
No. Jak będzie coś więcej zrobione tutaj z tym, to się pokaże. Na razie silnik na bok odstawiony, ten i...
Tak.
Bo to... Tam coś miał jechać do kolegi wczoraj, ale nie wyszło, już, już miał ją podpięte, nie? Ale zwozić po, po trawie nasiennej, tam gdzieś od sąsiada dostał Marcin, nie?
Mhm.
I miał dwie sprzęgnięte, a za chwilę nie, bo podbierać się popsuł temu sąsiadowi w kombajnie.
Aha, no, no.
Odwołana akcja była. No bo to do tego już było gotowe, no ale nie pojechał, to robię dalej, nie?
No. Jak już będzie Bodzio miał tak następne, następne tu etapy, to tak więc nagramy.
No.
Trzymajcie się, na razie.
Zdrowo i młodo.
Do następnego vloga z nami.
U, u nas, u nas lało w nocy, ale jakichś tam takich drastycznych nie było opadów ani wiatrów, ale słyszałem w radiu, że południe polskich Chrzanów do Łodzi szło tam w tym kierunku, ale czy doszło, nie wiem.
No. Ale raz dostaliśmy grad.
No raz kukurydzę pocięło na jednym kawałku, nie?
Kukurydza. Pocięło. No. To papa!
Ale nie, nie strasznie.
Pa!
Na razie. Cześć!